Folklor, podania i legendy. Szczurołap. Szczurołap z Hameln czy flecista z Hameln, niemieckie Rattenfänger von Hameln, to podanie ludowe spisane m.in. przez braci Grimm, opowiadające o niezwykłych wydarzeniach w mieście Hameln. Zwykle traktujemy baśnie i podania z przymrużeniem oka, jako coś zmyślonego przez autora, w którym być może drzemały zbyt wielkie pokłady wyobraźni. Baśnie braci Grimm często przybierały formę małych horrorów, podczas czytania których, nawet dorosłym, może czasem zjeżyć się skóra. Inspiracją do tych opowiadań były opowieści i legendy, które spisywali podczas swoich podróży. W każdym podaniu jednak na pewno kryje się jakiś element prawdy, często niepokojąca historia, która pozostaje w miejscowej pamięci. Kiedyś przecież, gdy nie było elektryczności, ludzie gromadzili się po domach i opowiadali sobie historie. Niektóre z nich były nawet rymowane, przez co łatwiej było je zapamiętać. A oto jedna z takich opowieści. Mroczne podanie o szczurołapie z Hameln. Według legendy w 1284 roku miasto Hameln w Niemczech nawiedziła plaga szczurów. Wynajęty przez mieszkańców szczurołap za pomocą muzyki płynącej z cudownego fletu wywabił szczury, które następnie utopiły się w rzece. Pomimo sukcesu szczurołapa, burmistrz wycofał się z obietnicy i odmówił zapłacenia mu pełnej sumy, rzekomo zmniejszonej do 50 guldenów. Posuwając się nawet do obwiniania go o sprowadzenie szczurów w ramach próby wymuszenia. Wściekły fletnista wybiegł z miasta, przysięgając, że wróci później, aby się zemścić. W dzień świętego Jana i Pawła, gdy dorośli byli w kościele, flecista wrócił, ubrany na zielono jak myśliwy, i grał na swym flecie. W ten sposób przyciągnął dzieci z miasta. 130 dzieci podążyło za nim z miasta do jaskini w górach, po czym nigdy ich już nie widziano. W zależności od wersji zostało co najwyżej troje dzieci. Jedno było kulawe i nie mogło nadążyć, drugie było głuche i nie słyszało muzyki, a ostatnie było ślepe i dlatego nie mogło widzieć, dokąd idzie. Ta trójka poinformowała mieszkańców wioski o tym, co się wydarzyło. Inne wersje opowiadają, że szczurołap poprowadził dzieci na szczyt wzgórza Koppelberg, gdzie zabrał je do pięknej krainy lub miejsca zwanego Transylwanią. W jeszcze innych wersjach kazał im wejść do Wezery, tak jak to zrobił ze szczurami. I wszystkie dzieci utonęły. Istnieje też wersja, w której szczurołap zawrócił dzieci po wymuszeniu zapłaty, albo dzieci zostały zwrócone dopiero po tym, jak mieszkańcy wsi zapłacili kilkakrotnie większą kwotę w złocie. Uważa się, że ulica Bungelosestrasse, ulica bez bębnów w Hameln, była ostatnim miejscem, w którym widziano dzieci. Od tej pory na tej ulicy nie wolno grać muzyki ani tańczyć.
Najwcześniejsza wzmianka o tej historii wydaje się znajdować na witrażu umieszczonym w kościele w Hameln około 1300 roku. Okno zostało opisane w kilku relacjach między XIV a XVII wiekiem. Zostało zniszczone w 1660 roku. Na podstawie zachowanych opisów historyk Hans Dobbertin stworzył współczesną rekonstrukcję okna. Przedstawia ona kolorową postać szczurołapa i kilka postaci dzieci ubranych na biało. Uważa się powszechnie, że okno powstało na pamiątkę tragicznego dla miasta wydarzenia historycznego. Zapisy miejskie Hameln najwyraźniej zaczynają się od tego wydarzenia. Chociaż badania prowadzono przez stulecia, żadne wyjaśnienie historycznego wydarzenia nie jest powszechnie akceptowane jako prawdziwe. W każdym razie szczury zostały po raz pierwszy dodane do historii w wersji z około 1559 roku i nie występują we wcześniejszych relacjach. Wczesną niemiecką wersję wydarzeń przedstawia rękopis z Lüneburga około 1440-1450. Opowiada o tym niemiecki badacz Heinrich Spanut. Odkrył najwcześniejszą wersję historii w archiwach miejskich w Lüneburgu w 1936. Na odwrocie ostatniej postrzępionej strony zakurzonej kroniki zatytułowanej Złoty Łańcuch, napisanej po łacinie w 1370 roku przez mnicha Henryka z Herford, widnieje napisany innym charakterem pisma następujący zapis. Oto niezwykły cud, który wydarzył się w mieście Hameln, diecezji Minden, w roku pańskim 1284, w święto świętych Jana i Pawła. Pewien młody człowiek w wieku 30 lat, przystojny i dobrze ubrany, także wszyscy, którzy go widzieli, podziwiali go z powodu jego wyglądu. Przeszedł przez mosty i wszedł do miasta przez bramę zachodnią. Następnie zaczął grać w całym mieście na srebrnej piszczałce najwspanialszego rodzaju. Wszystkie dzieci, które słyszały jego piszczałkę w liczbie 130, podążyły za nim do bramy wschodniej i poza miasto na tak zwane miejsce egzekucji lub kalwarię. Tam zniknęły, tak że nie można było znaleźć po nich śladu. Matki dzieci biegały od miasta do miasta, ale nic nie znalazły. Napisano: głos był słyszalny z góry, a matka opłakiwała swego syna. I tak jak liczy się lata według roku pańskiego lub według pierwszego, drugiego lub trzeciego roku rocznicy, tak ludzie w Hameln liczą lata po zniknięciu swoich dzieci. Ten raport znalazłem w starej księdze, a matka dziekana Johanna von Lüde widziała, jak dzieci odchodzą.
W poniższej formie przedstawiono to na inskrypcji na domu zwanym jako Rattenfängerhaus, dom szczurołapa. W roku 1284 w dniu świętych Jana i Pawła 26 czerwca 130 dzieci urodzonych w Hameln zostało zwabionych przez dudziarza ubranego w wiele kolorów na Kalwarię w pobliżu Kupeln i zginęło. Według autorki Fanny Rostek-Lühmann jest to najstarsza zachowana relacja. Kopeln oznacza pagórek lub kopulaste wzgórze. Wydaje się być odniesieniem do jednego z kilku wzgórz otaczających Hameln, które z nich miał na myśli autor manuskryptu, pozostaje niepewne. Część bramy miejskiej pochodzącej z roku 1556 jest obecnie eksponowana w Muzeum Hameln. Według Muzeum Hameln kamień ten jest najstarszym zachowanym rzeźbiarskim dowodem legendy. Widnieje na nim następujący łaciński napis. Bramę tę wybudowano w roku 1556, 272 lata po tym, jak czarnoksiężnik uprowadził z miasta dzieci. A jak było naprawdę? Wiele teorii sugeruje, że dzieci umierały z przyczyn naturalnych, takich jak choroby lub głód, i że dudziarz czy fletnista, czy szczurołap był symboliczną postacią śmierci. Analogiczne tematy związane z tą teorią obejmują taniec śmierci, Totentanz lub Danse Macabre, powszechny średniowieczny trop. Niektóre ze scenariuszy, które zostały zasugerowane jako pasujące do tej teorii, sugerują, że dzieci utonęły w rzece, zginęły w osuwisku lub zaraziły się jakąś chorobą podczas epidemii. Inna współczesna interpretacja odczytuje historię jako nawiązanie do wydarzenia, w którym dzieci z Hameln zostały zwabione przez pogańską lub heretycką sektę do lasów w pobliżu Koppenburge, tajemniczych wzgórz Kopeln z poematu, na rytualne tańce, gdzie wszystkie zginęły podczas nagłego osuwiska lub zapadnięcia się lejka krasowego. W wersji legendy zamieszczonej na oficjalnej stronie internetowej miasta Hameln przedstawiono jeszcze inny aspekt, aspekt teorii emigracji. Spośród różnych interpretacji odniesienie do kolonizacji Europy Wschodniej, począwszy od Dolnych Niemiec, jest najbardziej prawdopodobne. Dzieci z Hameln to obywatele chętni do emigracji, rekrutowani przez właścicieli ziemskich do osiedlania się na Morawach, w Prusach Wschodnich, na Pomorzu lub w kraju krzyżackim. Zakłada się, że w przeszłości wszyscy mieszkańcy miasta byli określani jako dzieci miasta, jak często się to robi nawet do dzisiaj. Legenda o eksodusie dzieci została później powiązana z legendą o wypędzeniu szczurów. Z całą pewnością odnosi się to do plag szczurów stanowiących duże zagrożenie w średniowiecznym mieście i do mniej lub bardziej udanych akcji łapaczy szczurów.
Udolph opowiada się za hipotezą, że młodzi mieszkańcy Hameln trafili na tereny dzisiejszej Polski. Dick Estman powołuje się na badania Udolpha dotyczące nazwisk z Hameln, które pojawiły się w polskich książkach telefonicznych. Profesor językoznawstwa Jürgen Udolph twierdzi, że 130 dzieci zniknęło pewnego czerwcowego dnia w roku 1284 z niemieckiej wioski Hameln, ale nie zostały magicznie uprowadzone. Udolph wypisał wszystkie znane wówczas nazwiska rodowe w wiosce, a następnie zaczął szukać odpowiedników gdzie indziej. Odkrył, że te same nazwiska występują z zadziwiającą częstotliwością w regionach Prignitz i Uckermark, oba na północ od Berlina. Znalazł również te same nazwiska w byłym regionie Pomorza, który obecnie jest częścią Polski. Udolph przypuszcza, że dzieci były w rzeczywistości bezrobotnymi młodzieńcami, którzy zostali wciągnięci w niemiecki pęd do kolonizacji nowych osad w Europie Wschodniej. Szczurołap mógł nigdy nie istnieć jako taki, ale jak mówi profesor, byli ludzie, którzy wędrowali po północnych Niemczech, próbując rekrutować osadników na wschód. Niektórzy z nich byli jaskrawo ubrani i kusili obietnicami dobrobytu. Wśród innych racjonalnych tłumaczeń pochodzenia legendy jest m.in. hipoteza związana z epidemią dżumy, choroby, jak sądzono, rozszerzanej przez szczury, ponieważ rzekomo odkryto masowy grób z połowy XIV wieku zawierający kilkaset szkieletów dzieci. Dżuma to wysoce śmiertelna choroba bakteryjna przenoszona przez gryzonie, zwłaszcza szczury. Pomiędzy zwierzętami, a także ze zwierząt na ludzi, przenosi się ona za pośrednictwem pcheł. Szczurołap wydaje się więc naturalnym elementem historii o walce z plagą, ale także o chciwości i karze. Jeśli chodzi o źródła, nie wszystko w tej historii ze sobą współgra. Niektórzy badacze folkloru twierdzą, że szczurołap oraz osoba wyprowadzająca dzieci to najwyraźniej dwie różne postacie. W żadnym dokumencie średniowiecznym nie ma wzmianki o szczurach. Być może żadnych szczurów nie było, choć trudno w to uwierzyć ze względu na stan higieny, jaki kiedyś był powszechny. Nawet dzisiaj, gdy standardy są o wiele wyższe, szczury i tak się pojawiają. Istnieją jednak przypuszczenia, że czarną śmierć roznosili ludzie, uciekinierzy z miast ogarniętych zarazą. Pozornie zdrowi, gdyż choroba wykluwała się kilka dni. Zarażali mieszkańców kolejnych osad. Zaraza związana ze szczurami rzekomo pojawiła się dopiero w XVI wieku i wątek gryzoni i szczurołapa dopiero wtedy został dodany do historii o dzieciach z Hameln. Postać deratyzatora, odzianego w krzykliwy kolorowy strój i mającego flet magicznie oddziaływujący na zwierzęta, jest więc najpewniej moralizatorskim dodatkiem do opisu prawdziwych wydarzeń.
Tragedia, jaka spotkała mieszkańców Hameln, zyskuje więc sens uniwersalnej przestrogi. Jest kara za popełnione winy. Albo jakbyśmy powiedzieli dzisiaj, karma wraca, czy chciwy dwa razy traci. Inne teorie głoszą, że szczurołap posługujący się piszczałką mógł być uznany za czarownika, więc lepiej było nie mieć z nim kontaktów. W tym miejscu w legendzie może być ziarno prawdy. Szczurołap dmący w ultradźwiękową piszczałkę spowodował panikę wśród szczurów, które powyskakiwały ze swoich kryjówek i zostały wyłapane przez pomocników mistrza. Kiedy jednak pstrokato odziany muzyk pojawił się po swą zapłatę, mógł jej nie dostać. Nikt nie chciał być przecież sądzony o konszachty z czarownikiem. Magia wszak była potępiona. Możliwe jest też, że dzieci przebywające w pobliżu zabitych szczurów mogły się zarazić śmiertelną chorobą, a potem być może przypisano to celowemu działaniu flecisty, który staje się postacią ambiwalentną, pozornie sprzyjającą, lecz w istocie groźną. Wyjaśnia to również, dlaczego wedle legendy ocalały tylko kalekie dzieci. W średniowieczu kulawe, głuche i ślepe dzieci nie brały udziału w zabawach rówieśników. Niektóre teorie wiążą zniknięcie dzieci z masową chorobą psychogenną w postaci manii tańca. Wybuchy manii tańca miały miejsce w XIII wieku, w tym jeden w 1237 roku, podczas którego duża grupa dzieci podróżowała z Erfurtu do Arnstadt, około 20 kilometrów, skacząc i tańcząc przez całą drogę. Widzimy podobieństwo do legendy o szczurołapie z Hameln, która powstała mniej więcej w tym samym czasie. Inni sugerowali, że dzieci opuściły Hameln, aby wziąć udział w pielgrzymce, kampanii wojskowej, a nawet krucjacie dziecięcej, która miała miejsce w 1212 roku, ale nigdy nie wróciły do rodziców. Te teorie widzą bezimiennego szczurołapa jako ich przywódcę. Mieszkańcy miasta wymyślili tę historię, zamiast zapisać fakty, aby uniknąć gniewu kościoła lub króla. Inspiracje. Nie każdy zdaje sobie sprawę, że motyw szczurołapa był inspiracją dla Piotrusia Pana. Piotruś pierwotnie miał być złośliwym chochlikiem, który hipnotyzował zaginione i osamotnione dzieci, zabierając je do Nibylandii. Aby być wiecznie młodym, uprowadzał maluchy pod dyktando złowrogiej wróżki, dzwoneczka, aby czerpać z nich energię potrzebną do zasilania magicznych zdolności. Oczywiście motyw ten pojawia się w książce, ale już nie w filmach, które w takim wydaniu nie byłyby raczej uznane za family friendly. Gdy dzieci z Nibylandii dorastają, są prowadzone do mrocznego lasu i już stamtąd nie wracają. A sam Piotruś przyznaje, że lubi ich, to jest chłopców, topić. W tej wersji kapitan Hak i jego załoga mieli być porwanymi chłopcami, którzy dorośli i jakimś cudem uciekli z mrocznego lasu na statek, dlatego walczą z Piotrusiem. W wersjach filmowych role zostały nieco obrócone. Wiecie, dlaczego Piotruś ma przydomek Pan? Pan był bóstwem opiekuńczym lasów i pastwisk. Grał na fletni i potrafił wywoływać strach. Stąd mówi się o panicznym strachu.
Wiązał się z jednej strony z symbolem opiekuna, z drugiej zwierzęcej pożądliwości. Podsumowując Piotrusia, stary chochlik, który nie chce dorosnąć, ukazując się w ciele młodego chłopca, uprowadzający dzieci, by wyssać z nich życie i zachować swoją młodość. Nie brzmi to dobrze. Dodajmy jeszcze, że motyw człowieka mającego władzę nad żywymi istotami dzięki swej grze na instrumencie sięga czasów antycznych. Pamiętamy talent Orfeusza, którego władza rozciągała się nawet na istoty nadprzyrodzone. Ten motyw obecny jest również w literaturze od XVI wieku. Najpopularniejsze ujęcia pochodzą od Goethego i właśnie braci Grimm. Dalekim echem legendy o szczurołapie jest przekonanie moralizatorów o zgubnym wpływie muzyki popularnej, wszelkich odmian i barw, która pozbawia słuchaczy własnej woli i daje grającym pełnię władzy nad fanami. Co sądzicie o tej legendzie? Przypomina wam się jeszcze jakaś postać związana z motywem szczurołapa i magii muzyki? A może z uprowadzeniami dzieci? Być może nasuwa wam się jakiś inny temat, o którym mogłabym stworzyć film. Napiszcie w komentarzach. Jeśli chcecie skutecznie namówić mnie do tworzenia, subskrybujcie. Tymczasem dobrej nocy.